No dobra, słuchajcie, to teraz tak, to zostawiamy sobie tą funkcję upload tak, jak jest, już nic nie ruszamy. Zdefiniujemy sobie, z czego się składa nasz post, bo co ja będę chciał zrobić teraz? Będę chciał przygotować metodę, która pobierze mi z bazy danych e, ostatni wgrany obrazek i zwróciło mi go, zwróci mi jako obiekt, tak? Jako post. A, i teraz ten nasz post składa się z, e, niech on się składa z prywatnego e, jakiegoś tam I D, e, z prywatnego znowu mm, string file name, a i z prywatnego stringa e, timestamp, bo my go nie rozróżniamy, to jest dalej e, to jest dalej jakiś tam string, my nic z nim więcej nie robimy. Mniej więcej, nie musi dokładnie tak.
Obiecuję ci, no ale...
W sumie file name może być z mały. A, ok, i teraz tak, musimy mieć kreator, żeby stworzyć instancję naszego obiektu, tak? Czyli przygotowujemy sobie taki nasz e, public, public w sumie nie trzeba pisać, function a, gleba, gleba construct i on będzie przyjmował, to będzie I D, tak, bo tak ma być. No, żeby mi się krócej pisało, żebym nie musiał tego powtarzać milion razy. I teraz do zapisujemy sobie, czyli this I D to jest i, this file name to jest f i this timestamp to jest t. Czyli taki prosty konstruktor, który bierze trzy parametry i zapisuje je do prywatnych pól. Na razie prywatnych, bo one wcale nie muszą być w tej chwili dla naszego działania w czymkolwiek publiczne. I to jest sam konstruktor. Natomiast teraz nam potrzebna jest funkcja, która nam zaczyta, uwaga, ostatni, najnowszy w bazie danych, e, ostatni, najnowszy wrzucony e, mem czy tam obrazek. I ona się będzie, będzie statyczna, bo ona musi działać bez zainicjowania, ale ona będzie zwracała nam obiekt. Static function getLast.
Nie będzie miała atrybutów, ale będzie zwracała nam obiekt pod tytułem, czy w typie post. Przypominam, tak, jeżeli w P H P, jeżeli deklarujecie sobie typ zwracanej wartości, to musicie po dwukropku go wpisać w tym miejscu, tak? On mi teraz podkreśla ten post, bo nie ma returna, tak? A powinien być. On sobie w miarę jak zrobię tam returna, to on zniknie. I teraz znowu odwołuję się najpierw do bazy danych, czyli global D B, bo zakładam, że ta baza tam jest. I będę chciał kwerendę, która mi wyciągnie ostatni, ostatni, e, ostatni, czyli najnowszy e, obrazek. Mm. Jako, jako to będzie S Q L? Skoro tak ładnie chodzicie na bazy danych, to jaki to będzie S Q L, żeby wybrać ostatnią, najnowszą? Co grałeś? Ale na G U I czy bez?
Przyznawaj się jak.
Dzisiaj akurat torrentowałem tą steamową wersję, ale wcześniej
Okej. Okej. Ja nie wiem, ja się nie mogę do Dwarf Fortress przekonać jakoś. A wiem, ale ja grałem w kilka takich gierek i jakoś Dwarf Fortress mi nie leży, nie? W sensie nie, nie, nie mogę się w klimat wczuć. Dobra, więc słucham, geniusze moi, jaka to będzie kwerenda? Ale tam dojść w kodzie. Do, będziecie sobie dochodzić w domu. Ja się pytam, ja się pytam, jaka kwerenda wybiera ostatni, najnowszy wpis w tej tabeli post. Na pewno select. Dalej. Gwiazdka from post. I co dalej? A po co where? Nie. A żeby było od najnowszych, to jak? Order by, co, co będzie wskazywało tutaj? Albo I D, bo teoretycznie ten, albo co może być?
Time.
Ten date time, ale tamten to jest... A nie, to jest timestamp chyba w bazie danych, nie? No, no to, to timestamp, tak? Tak się nazywa? I co? Descending czy ascending? Descending, a żeby dostać jedno? Limit jeden. Tak? Bo dostaniemy wtedy jeden najnowszy. Tak? A no wykonamy kwerendę.
I teraz jak nie ma execute? A Jezu, nie query, tylko prepare tu miało być. Co prawda tu nie ma atrybutów, ale tak dlatego robimy prepare'a. Execute i... I teraz, ponieważ wiem, że tylko jedną mi zwróci linijkę, to nie będę robił pętli, tylko zrobię sobie coś takiego. Tak, bo tu nie będzie, tu nie będzie wielu wierszy, tu będzie zawsze tylko jeden wiersz. Fetch assoc niech będzie. Teraz mogę stworzyć obiekt, korzystając z tego, że mam... Ee, nie pozwala tak zrobić. To zróbmy tak. Możecie się odwołać post, albo możecie się odwołać self. Dobra, już nie będę wam mieszał, zostawmy tego posta. No i potrzebujemy co? Potrzebujemy row I D, row, jak w bazie się nazywa? File name? Jak to się w bazie nazywa? O, file name po prostu. I row timestamp. I to powinno nam utworzyć obiekt i my sobie go tylko zwrócimy, return P. Komentarze.
Przypominam, że ta tablica asocjacyjna będzie indeksowana nazwami kolumn z bazy danych, tak? Tworzenie obiektu i zwracanie obiektu. Ja zaraz to wrzucę na, na Gita, zanim zaczniecie mi tu protestować, że, że pan pokaże kod. W indeksie, żeby to sprawdzić, to teraz w poście, jeżeli sobie podejrzycie posta, nie, nie wysyłaj mi tego ponownie. To macie tutaj e, tego posta wyciągniętego z bazy danych, z U R L-em, z e, e, jego I D a, i z timestampem. Czyli ta funkcja tutaj działa poprawnie. E, no dobra, czyli teraz funkcja, która będzie zwracała nam jedną stronę obrazków.
Dopiero
Jedną stronę, bo ta funkcja zwraca e, ostatnio dodany obrazek. Funkcja. Natomiast tutaj funkcja zwraca jedną stronę obrazków. I też ona będzie static get page. I ona będzie przyjmowała dwa argumenty. E, int e, page number, czyli numer strony kolejny. E, domyślnie pierwsza strona i, i int post per Page już daję. A, czyli ile postów mieści się na stronie i domyślnie to będzie dziesięć. Teraz wykorzystamy składnię S Q L-a, która pozwala nam e, po pierwsze limit dziesięć, a po drugie jest coś takiego w S Q L jak offset. Mieliście? Offset. Pokazuje, od którego wiersza ma zacząć. No więc tutaj to wygląda w ten sposób, że e, znowu global D B, tak, czyli to nie jest z bazą. I kwerenda będzie miała postać następującą. Query D B prepare select gwiazdka from e, post order by, tak jak tam, tak? By co? Timestamp desc limit i tutaj będzie podstawiony ten limit. I jest jeszcze offset, a offset, który podajecie, ja muszę sobie sprawdzić jeszcze z tym poprzednim, bo ja to już raz szukałem, nie chcę mi się tego drugi raz szukać. Wy powinniście wiedzieć. Moment. Offset po prostu i ten, dobra. Offset powoduje dodanie x przesunięcia, czyli jak dacie sobie offset dziesięć na przykład, to on zacznie od dziesiątego dopiero zdjęcia, tak? No i teraz ee, query bind param. Mm. Będą dwa inty. Pod pierwszy to będzie podpięty ten e, post per page, a pod drugi będzie podpięty e, page number razy post per page. Natomiast tutaj e, zostawimy tak, bo to pierwszej stronie to będzie dziesięć. Ok, no to powinno być ok. Tu nie jestem pewien, czy tego nie trzeba będzie jakoś wycyzelować, w sensie, czy tu nie trzeba będzie na przykład post number, page number zero.
Bo domyślnie on nam w tym momencie zrobi tutaj od dziesiątego, tak? Czyli to powinniśmy jeszcze odjąć sobie jeden. Biorę w nawiasy, bo kolejność działań. I tak będzie offset zero, potem będzie offset dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i tak dalej. Dwa integery, że podstawiamy. Tak, bind param mówi, że podstaw pod te znaki zapytania i, czyli dwa, dwie liczby całkowite. I ta pierwsza liczba to jest ten post per page, a druga to jest offset. Może i tak, żeby wam było łatwiej zrozumieć, może tak zróbmy. Będzie mniej w jednej linijce, tak? Czyli oblicz o, y, przesunięcie, numer strony razy ilość zdjęć na stronie, podstaw do kwerendy, wywołaj kwerendę. I teraz uwaga, dostaniemy już listę, nie dostaniemy, nie dostaniemy e, jako jednego wiersza, więc musimy użyć pętli, żeby przetworzyć e, wyniki, tak? Tu najpierw odbierzemy je, czyli result query get result i następnie while'em przetwarzamy sobie tego resulta, pakując do wiersza result fetch assoc. Fetch nie array, tylko assoc. Pobieraj wiersz po wierszu jako tablicę asocjacyjną, czyli indeksowaną nazwami kolumn z MySQL. Tak, i tutaj już będziemy mogli teraz stworzyć sobie obiekt i e, podstawić do niego te, a ponieważ będziemy chcieli kilka obiektów, to jeszcze zanim to stwórz tablicę na obiekty.
Mm, post array post. Tworzymy pustą tablicę. Post, bo tam jest wiele postów w jednej tablicy. A, i tutaj będzie tak. Post to jest new post. Dokładnie tak samo jak tutaj, to nawet możecie sobie praktycznie skopiować stąd. Z tą różnicą, że jak już go mamy, to robimy array push, żeby go wepchnąć do tablicy. I na koniec działania tej funkcji zwracamy tą tablicę. Dla porządku możemy zadeklarować tą funkcję, że ona zwraca tablicę tutaj, tak? Czyli możemy wpisać, że ona zwraca tablicę, żeby już był porządek. I tyle. I ta funkcja nam zwróci tablicę z maksymalnie dziesięciu obiektów. Eee, jeżeli nie podamy nic, to zwróci nam z pierwszej strony po prostu, tak? Bo wtedy tutaj będzie page number jeden, per page dziesięć i zwróci nam dziesięć najnowszych, albo możemy podać którą stronę, czyli jak mu podamy tutaj dwójkę, to pokaże drugą stronę, czyli od jedenastego do dwudziestego posta, tak? I teraz, żeby przetestować tą funkcję, to tutaj poza get, pod get, zamiast get last robicie sobie e, get page i zostawiacie bez niczego. Wynik działania. O! Tutaj coś nie działa. File name czterysta dziewięć i timestamp czterysta dziewięć. Eee, czemu tutaj jest? Ja to kopiowałem przecież. Czemu to jest tak? Sam sobie poprawił, czy co? O. E, żebyście widzieli, bo tego tak paskudnie nie widać. E, o. E, akurat mam pięć postów, bo więcej nie mam, więc pokazuję pięć ostatnich, tak? Ten jest najnowszy, ten jest starszy, ten jest jeszcze starszy, a te dwa są jeszcze sprzed dwóch tygodni, tak? Macie pięć obiektów, one jeszcze nie są do wyrenderowania, one nie mają metod, które pozwalają pobrać U R L obrazka, tytuł i tak dalej, ale już są pobrane do tego. I w ten sposób generuje się pierwsza strona. No nie mam teraz, żeby wam pokazać, jak drugą stronę, jakbyśmy chcieli, to tutaj w kodzie wystarczyłoby, żebyście dopisali sobie tak i wyświetliłby wam drugą stronę. Jakbyście chcieli, żeby wyświetlił wam pierwszą stronę, ale dwadzieścia postów, to robicie tak i wyświetla wam dwadzieścia postów od początku listy, tak? Czyli ta funkcja już jest potem bardzo uniwersalna, możecie ją sobie dowoli, dowoli możecie ją wykorzystywać. Jak przygotujemy sobie później metody, które będą nam zwracały nazwę pliku i całą resztę, to będzie można to podpiąć już do, do e, Twiga, żeby on to wyświetlał ładnie jako szablon e, strony.